Tato, a skąd wzięli się ludzie? No, Pan Bóg ich stworzył. Tato, a mama mówi, że od małpy. Mama mówi o swojej rodzinie. Siemanko, co tam u ciebie, jak tam zdróweczko, wszystko w porządku? Widzisz, pogoda jaka jest, taka jest, nic z tym nie zrobisz. No ale chcę ci się od razu pochwalić, że u mnie winogrona rosną. Nie tyle krzaki, badyle, ale zobacz, są kiście normalnie. A tam jeden kiść. Zobacz, tam jest drugi. Czekaj, będziesz widzieć. No, tam trzeci, tam czwarty, tam pod ścianą jakiś jeszcze się uchował. One nie wiem, czy dojrzeją, bo trochę tak cienko im to idzie. To są te jaśniejsze, jeszcze tak przepatrzę się. No, tak mniej więcej, wiesz, są, nie? Gdzieś tam. <laughs> No oprócz tego, że pomidory mi tutaj rosną <laughs> w tych krzaczorach, zapomniałem o nich. No nie do końca, podlewam je przecież, nie? Ale one są takie powywracane, no zobacz. Tego jak zwiało, normalnie się wywrócił i wisi sobie na dół. No ale co tam? On jest z doniczki, jak widzisz. On taki duży dość był, no ale hmm, ma kwiatki. No zobaczymy, może jeszcze się pomidory pokażą. No bo powiesz, że no co tam, nie? O, tutaj były, to już się skończyły. No ale nieprawda, cały czas są. Są cały czas zbierane. Staram się tak albo na bieżąco, albo co tydzień. I powiem tobie, że no o, że rosną. Są, to są te malutkie, koktajlowe. Tu jeszcze widzę jednego. Ale no poczekamy, nie wszystko się musi udać. No zobacz tutaj. Oprócz tego uschniętego badyla. O, już go zabieram. To takie, no tych uschniętych jest więcej. No o, ale pomidorki są. A pamiętasz, że tu były tylko kwiatki. No, rośnie co nieco. Motory wyjechały na miasto. No to samo tutaj, wiesz. Takie wielkie się zrobiły, już ci pokazuję, już cały stół prawie do dołu. No bo zwisały, zwisnęły sobie tak na dół. Ale są pomidory, no.
Powiem, że zielone. Ale czekaj. No, o, te co zwisają. Czekaj, no <laughs> widzisz, od spodu jest ich więcej. <laughs> Nie wiem jak tutaj. No też coś jest. No powiem ci, że troszeczkę, troszeczkę ich można już nazbierać. A to wszystko zobacz z doniczek. Nie oszukuję, rosną jak na drożdżach, można powiedzieć. Chociaż nie wszystkie. No ten był też kwiatkowy, no to troszeczkę już tutaj widzę, że się zapyliło. Ten zmarniał i zachorował, czy odwrotnie. Ten coś tam ma, tylko że deszcz, wiesz, pękają mu. Patrz jak popękał. No ale coś tu można z nich jeszcze wyskrobać. No ten to już całkiem kipnął chyba. No ale zobacz tego, jeszcze ma kwiatki. Zaczyna się. Sobie siedzi na krzesełku, dobrze mu tu. No ten też taki był lichawy, ale te zielone pomidory no przecież są. One dojrzeją. Mają jeszcze czas. No i zobacz, tutaj w doniczce tak aż się wywrócił, wygiął. No bo wiesz, leje ostatnio <clears throat> niesamowicie. Coś, coś jest. Nie mówię, że nic nie ma. Bo tutaj na przykład nic nie ma. Takie jakieś kwiatuchy mają, ale to cieniutko. No tutaj zobacz, z beczki co mi wyrósł, co go wsadziłem. O, pomidorasek jest. One były zrywane. Tu też jest kilka. Tak licho w tej beczce, ale no co ci mogę powiedzieć, że jakoś dają sobie radę. Jeżeli przejdę się już tak po krzakach, te co w gruncie, no to już się choroba łapie, ale powiem tobie, to już było zbierane, dość dużo zebrałem ładnych pomidorów. No zobacz, te to już są takie zgnite. Muszę dzisiaj je wszystkie tak dozbierać, żeby miało to wszystko ręce i nogi, prawda, Mietku? Szumrak zasnął. No, tu ci jeszcze pokażę, że tutaj raczej niczego nie mam. Nie wszystko się udaje. Tutaj już zostały zebrane, tu choróbsko je wzięło. Ale jeszcze coś tam jest. Powiem tobie, że tu te nowe krzaki mnie trochę interesują, bo one zaczęły dopiero teraz od niedawna tak się stawiać na nogi. Nie wiem, może nic z tego nie będzie, a może będzie. Zobaczymy. Bo te krzaczaste, co w krzakach mi rosną teraz, one tu się pochorują, mi się wydaje. Coś już tam widziałem. Wiem, że gdzieś już coś tu było. Tu jest chęcią ślimaki.
Widzisz? Ślimaki je tu z chęcią atakują. Choróbska, zobacz, ten już jeden też zgnity. Ale powiem tobie, że zbierałem tu przecież. Tu już było pozbierane. Bardzo dużo. O, zobacz, ile tu jeszcze jest. Mhm. Już tak w krzakach byle jak. No gniją, nie? Tam, o, widzisz tego zgnitego na dole? Oprócz, <laughs> oprócz dyni. <laughs> Ślimak jeszcze tu se siedzi. Aj, zobacz. Tutaj jeszcze parę jest. Zobacz, powywracały się, ja je muszę podwiązać, bo ich nie zauważyłem. Tutaj też je wsadzałem tak na szybko, aby były. No i powiem ci, że no, proszę bardzo, zielone są. Tam to samo. Zobacz, jak to tam się na dziczyzna tak poplotło. Ani patyczka nie wbiłem, ani nie przywiązałem. No takie, taki niechluj jestem, można powiedzieć, jeżeli chodzi. Ale one dojrzeją. Tam są już te zielone pomidory. Tutaj ogórki, co były, to wyrwałem. No, jak wiatr wiał, to zgniótł mi tego pomidoraska. Zobacz, ale ma. Ja dzisiaj go podniosę, przywiążę. O, <laughs> tego zobacz. Zaczekaj, jak do niego dojść. Może tędy. Bo i tutaj pomidory widzę zielone. Też leży sobie widoczek. Także te pomidorki jakoś tak rosną. Jedne lepiej, jedne gorzej. Trochę byle jak, trochę mało mam czasu, ale to nie chodzi o to, żeby tutaj całymi dniami siedzieć i, i coś robić, tylko tak hobbystycznie sobie wpaść na, na jakiś czas, kiedy mi się tam uda i coś zebrać, coś podwiązać, jakiegoś kołeczka wstawić. No a tutaj no co, jeżyny, nie? Powiem tobie, no skoro tu jestem, to powiem tobie, było tego trochę. Nadal można powiedzieć, że są. Zobacz. Akurat te tutaj boją się, ptaki zjadają, wiesz? Tu się ptaki <laughs> boją. Ale te wszędzie, co są na wierzchu, co były, no to są zjedzone. Ptaszki obskubały, ile weszło. No, mam nadzieję, że smakowały. Tam żadnej skargi nie miałem, także spoko. <laughs> Tam gdzieś niżej, gdzieś tak schowane, to da się jeszcze znaleźć tych jeżyn trochę. Ale te, co są na wierzchu, przy ptakach, to no, bezlitośnie zostały obskubane. A i dobrze, no, chociaż ptaki się najadły, ja i tak dość sporo już zebrałem tego, że mi wystarczy.
Pokażę Ci tutaj, co słychać. No wejdźmy, wejdźmy. A, jak widzisz, zbieram co tydzień. Kupę tego jest. Jest kupę zielonych. A tam co się dzieje? No już tam już też wyskubałem, tam już się owocowały. Zostały te ostatnie, największe można by powiedzieć. Też je tutaj i ślimaki zjadają i coś im tam zawsze jest. Jakieś choróbska już dochodzą, trochę tam podgniwają. No wiesz, jak to jest z pomidorami, nie? Jak się tylko drzwi otwarte zostawi i, i nic więcej nie robi, tylko zbiera. O, patrz, ten się wygiął. Ale niech se będzie wygięty. A ja dzisiaj ładnie tutaj pozbieram. Nawet te takie zielonkawe, o na przykład jak tego, on sobie dojdzie w domu. Jest dłużej wtedy. Nie trzeba zjeść wszystkich, tylko można sobie poczekać, aż dojrzeje. No a tu co się stało? No ogórki przyniosłem tego z pola, nie? Co nie chciały rosnąć. Wsadziłem w doniczki. No i czekam. No czekam, czekam. Tu jeden urósł. Zobacz, tam jest ogórek. Taki byle jaki, ale jest, nie? Można by powiedzieć. No ale czekaj. Gdzie on jest? A tego widzisz? No. To nie jest na powiększeniu. To jest moja ręka. Toż to, to taki jak kabaczek. A wpadnie Julka, to sobie urwie. Będzie miała na kanapki do szkoły. No bo tak jeszcze z tych ciekawostek, to rzodkiewka to tak sobie gruba się nie robi. Raczej jest bardzo chuda. Może jeszcze jakoś tam się ogarnie. Mam nadzieję, że jeszcze coś się zje. Widzę, kot już przeszedł, ale kupy nie zrobił. <laughs> Nie ma dołka, także spokojnie. Groszek za to ten, co zrywałem, coś tu pospadało i, i zaczął mi rosnąć z powrotem. Ale nie będę mu przeszkadzał, niech sobie rośnie. No bo to jest jeszcze tak na koniec, niech se tam trochę zazieleni. Tego ci nie pokazywałem. Tu też wisi. Zobacz, tam już są, nie? O. Tam przed domem jeszcze też rosną. No, tu mam parę, no to wsadziłem patyka, bo się wywróciło wszystko, jak deszcz padał. Jest ładny, zielony, nie choruje. Może jeszcze coś z niego będzie. A tak przy okazji to co chwilę zbieram, zjadam. No one dalej tam owocują, nie? Poziomki. Tak, o. Z takich uschniętych biorę nasionka, sypię, poczekam i mam młode do wsadzania. Na razie powsadzałem je w te trójkąty i zobaczymy, jak w tym to rośnie, bo też mnie to ciekawi.
Truskawki te wilki, co poobcinałem, wilki wąsy, co poobcinałem. Sadziłem je tutaj z małą ilością wody, ale wiesz, padanie to naleciało. Będę musiał poprzestawiać gdzieś w inne miejsce, bardziej takie suche, bo to przecież nie jest ryż, tylko truskawki. No i tak u mnie rośnie, no co tutaj innego powiedzieć, no jakoś daję sobie radę. Poziomki, jak widzisz, są, pomidory są, ogórek jest. Nie mówię te na zupę, bo już lubczyka natarłem, nasuszyłem i natarłem. Tam suszy się jeszcze kilka pęczków. No, fajnie tak sobie pochodzić. Nie wiem, czy z winogrona cokolwiek będzie. <laughs> Też się, też się nie mogę doczekać. Wszędzie już pewnie dojrzały, a ten jeszcze nie, nie, do końca. Ach tam, zobaczymy, jak to wyjdzie. No co, życzę Ci miłego dnia. Pokazałem Ci, jak umiałem, co tu rośnie. Jeszcze nie jest tak najgorzej, dość ciepło w miarę. Leje, wieje, no, no co już zimne. Ale cóż, no, zobaczymy. Tu zawsze wszystko jest późno. A pomidory będę miał jeszcze w październiku. Spoko. Tak to rośnie. To jest dziwne. Zobacz. Jak zwykle ze szklarni mi wylazło. Kiedyś i pomidory na tym były. No, tam, ta, ta. Także życzę Ci miłego dnia. Trzymaj się. Wszystkiego dobrego. No na razie, nie? Na razie.